Witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj mamy 1 listopad, wtorek, 2022 rok. Szczególny dzień jest, ponieważ jest Halloween dzisiaj i przez najbliższe kilka dni. Każdy w swoim zakątku świata i krainie geograficznej ma takie, a nie inne święta i taką, a nie inną nazwę, więc nazwa po prostu może się różnić, ale jest 1 listopad, szczególny dzień. Wszyscy to wiemy. Zmiana czasu już była, nie była, zaraz zima się będzie zbliżała. Dlatego jest to krótka wiadomość, a właściwie przypomnienie skierowane do wszystkich, a szczególnie do korporacyjnych wszystkich konstytucyjnych władz trzeciej RP, a tym bardziej tych ściśle tajnych, top secret, służbowych, niekonstytucyjnych władz trzeciej RP oraz wszystkich innych tutaj niewymienionych, bo mogę nie o wszystkich wiedzieć, ponieważ sytuacja może być taka, że wiele rzeczy może być coraz bardziej takich tajnych, że nikt o tym się tak szybko nie dowie, więc wszyscy, którzy się znajdują na liście płac trzeciej RP, tej jawnej liście płac, a tym bardziej tej takiej niejawnej liście płac trzeciej RP numer 1, numer 2, numer 3, lista płac i może tych tajnych list płac być ho, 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 albo jeszcze więcej. Takie mamy czasy, taki mamy klimat. Oraz do wszystkich wolnych ludzi świadomych, do ławy przysięgłej wolnych ludzi, suwerenów, do prokuratorów pokoju, do sędziów pokoju, do nowego, normalnego systemu, a tym bardziej jeśli będzie system naprawdę sprawiedliwości, to właśnie do niego, aby zajął się tym przypadkiem szybciutko, bezzwłocznie, ponieważ wina tego bandyty, dziesięcioletniego pracownika sądu wrocławskiego jest bezsporna. Jeszcze raz powtarzam, wina tego parszywego, skundlałego grzesznika i bandyty międzynarodowego, który jest dziesięcioletnim pracownikiem już korporacji prywatnej pod nazwą Sąd Rejonowy Wrocław Krzyki, Wydział Pierwszy Cywilny, pierwsze piętro budynku, pokój numer 168. Tam jest sekretariat, Wydział Pierwszy, rejonówka, cywilny, Krzyki.
Magdalena Druzgała Szczepanik-Kaliszewska, lat około 54. Ona tam praktycznie być może codziennie jest gdzieś w tamtych rejonach, na pierwszym piętrze budynku sądów rejonowych. O różnych godzinach tam ona może się pojawiać, może tam przechodzić po tych korytarzach, więc ona tam jest bardzo, bardzo często w tym budynku, wokół tego budynku, w najbliższej okolicy i tak dalej, i tak dalej. Także powinni tą wiadomość wysłuchać 460 posłów, 100 ich kumpli i kumpelek w Senacie, pierwszy prezes Sądu Najwyższego, prezes Trybunału Konstytucyjnego i wszyscy z całej wierchuszki w stolicy i wszyscy pozostali, a tym bardziej na rubieżach czwartej, piątej czy szóstej RP, bo nazwa się może zmienić, to nigdy, nigdy nic nie wiadomo, więc nigdy nie mów nigdy. Jakaś tam RP, o, piąta, piąta i pół, o, racja, piąta i pół RP to być może byłaby to jakaś taka nazwa całkiem, całkiem, która byłaby dobra, nie wiem, to jest moje stanowisko. Więc mamy na rubieżach tamtej którejś RP tam we Wrocławiu, ten Śląsk jest zdolny, więc Wrocław leży na Zdolnym Śląsku i tamten kurwidołek sędziowsko, prokurwatorsko, milicyjno, wcale nie obywatelski, ma się dobrze. Zapewniam, że ten kurwidołek ma się dobrze. Układ wrocławski ma się dobrze, bo przerabiam to na sobie, że Układ wrocławski ma się dobrze. Ostatnio Układ Opolski, już się ta nazwa pojawiła. Układ Gdański, wiadomo, że ma się dobrze od dawien dawna. Układ Gdański, więc mamy tutaj kilka układów już ujawnionych. Pożyjemy, zobaczymy. Tutaj czasami może się sprzęt odezwać, dlatego troszeczkę muszę kontrolować też sprzęt, gdyby co, więc proszę mieć to na uwadze, ok? W porządku. Dzisiaj mamy szczególną datę, 1 listopada 2022 rok, więc dokładnie już od 5 lat, czyli znacznie przed 1 listopada 2017 roku, państwo polskie w imieniu prawa, w imieniu tam jakiejś Polski Ludowej, bis numer 3 i tak dalej, państwo polskie stałą swoją siłą przez układ sędziowsko-prokurwatorsko-milicyjno, wcale nie obywatelski we Wrocławiu, w imieniu prawa, lewa, w imieniu kaduka, nie wiem, w imieniu jakiegoś tam dziwnego prawa i tak dalej, zabrania mi Już od tych ponad 5 lat, aby właśnie na przykład w okolicy dnia 1 listopada, tego szczególnego święta, wydarzeń i tak dalej, od 5 lat zabrania mi, aby zadzwonić do dzieci i się spytać, czy mają dobrze na przykład czapkę założoną, czy mają szalik założony, czy mają rękawiczki założone i żeby uważały, żeby nie zgubić na przykład rękawiczek, bo jak będzie zimno, a będzie tłok w tramwaju, w autobusie, w pociągu, w samochodach, na parkingach, wokół cmentarzy i w tych różnych miejscach, jak ludzie będą zmierzali na cmentarze, w okolicach kościołów, w innych okolicach kultów religijnych, więc jak będzie tłok, dużo ludzi, to dzieci muszą na siebie uważać, aby no, nie ulotniły się dzieci, nie zostały zabrane, porwane, żeby gdzieś czapki, szalika, rękawiczek nie zgubiły i żeby dać im kilka porad, aby na siebie bardziej uważały w tym terminie właśnie dnia 1 listopada, bo tam będą różne kolejne dni wolne i tak dalej, i tak dalej. Więc właśnie celem tej wiadomości jest, aby wszyscy wolni ludzie się o tym dowiedzieli. Ława przysięgła suwerenów i wolnych ludzi, sędziowie pokoju, prokuratorzy pokoju, a także wszystkie władze konstytucyjne, a tym bardziej te niekonstytucyjne trzeciej RP w stolicy i tam gdzieś tam na rubieżach RP, na Dolnym Śląsku, czyli w okolicach Wrocławia, takie miasto Wrocław i tak dalej, aby wszyscy się właśnie dowiedzieli, że 5 lat mam zabroniony, aby na przykład z telefonu jednego, drugiego albo trzeciego, żeby zadzwonić do dzieci i żeby z nimi cokolwiek porozmawiać i się zapytać, czy u nich wszystko w porządku. Czy mają na kwiaty, czy na znicze mają, na wiązanki, na bukiety, czy mają pieniądze na transport, aby się dostać na cmentarz we Wrocławiu, bo jest kilka cmentarzy, więc no, może chciałyby taksówkę. Znaczy taksówką też by mogli pojechać. Zamówić taksówkę, może byłoby jakoś poręczniej, szybciej, bliżej. Nie wiem, więc chciałem się zapytać. Wiele różnych pytań związanych właśnie z całymi okolicami tego święta i dnia 1 listopad, jakie jest w naszych europejskich kulturach. Dlatego też wszystkim Obwieszczam to wszem i wobec jednostronnie, że państwo polskie mi to zabrania od 5 lat, więc wzywam państwo polskie, aby kwity mi pokazało, żeby kwity po prostu opublikować, tak abym zrozumiał to, ponieważ nie rozumiem i nie mogę to ogarnąć, czemu się odbiera dwoje dzieci, a tym bardziej, że nigdzie w żadnych moich pismach do korporacyjnych i prywatnych sądów wrocławskich, które pacyfikują ojców i zabierają dzieci i nie tylko, że w żadnym ze swoich pism nie mówiłem, że mam w dupie, na przykład w dupie, bo można mieć w różnych innych miejscach, a nie tylko w dupie, że można na przykład mieć sędzinę w dupie. W moim przypadku to nie pisałem w swoich pismach do, to jest trzeci Wydział Nierodzinny, rejonówka na Śródmieściu 2017, czyli no już taki dobry początek parszywej zmiany się zaczął. Tam było 600 plus, 700 plus, 999 plus, tam jakieś plusy wtedy były już rok 2017. Więc oczywiście, że z treści moich pism do tych sędzin nie wynikało, że ich mam w dupie. Ani nie wynikało, że mam przewodniczącego tego wydziału w dupie, ani że tam wice, no, ani nikogo z sekretariatu, który tam jest na rondzie, na wrocławskim rondzie Powstańców Śląskich, tam koło Sky Towera we Wrocławiu, tam się mieści rejonówka rodzinna Wrocław Śródmieście, więc w żaden sposób nie mówiłem im, że mam ich w dupie. A szczególnie nie mówiłem tego, że mam SS R Sylwia Krajewska na przykład, więc nie mówiłem, że mam w dupie Sylwię Krajewską i jej szefostwo przełożonych aż do prezia rejonówki Wrocław Śródmieście, ani drogą służbową aż do stolicy, do tego Ministerstwa Niesprawiedliwości, więc nie mówiłem, że mam kogokolwiek w dupie. No. Także nie mówiłem do tych asesorek czy prokuratorek i różnych ich kumpli i kumpelek, które od strony karnej już też nękają mnie piąty rok, więc nie mówiłem asesorce, to była Agata Panek. Zauważyłem, że ma dość mocne szkła.
na korekcję wzroku. Asesor 2017 to był Agata Panek, więc załóżmy też nie mówiłem, że mam tą asesorkę w dupie. No po co mówić, że ma się asesorkę w dupie? No to jasne. Jej szef to był Marcin Kaczmarek. Później taki prokurator mnie nękał, Marcin Kaczmarek, więc oczywiście, że w żadnych moich pismach do Marcina Kaczmarka, prokuratora z prokuratorii za górami, za lasami, gdzieś tam na rubieżach tej RP w okolicy Wrocławia, to też nie mówiłem, że mam w dupie Marcina Kaczmarka, no bo po co mówić, że można mieć w dupie od początku do końca tej drogi służbowej korporacji prywatnych oczywiście, żeby to było jasne. Także nie mówiłem nigdy w życiu, że mam w dupie prokuratora tego całego interesu, który mnie nękał. Ma fajny gabinet, sam chyba, nie wiem, 2,5 raza byłem w tym gabinecie pogadać sobie, właśnie to był chyba 2018-19, żebym zobaczył, za co płacę i czemu tak drogo i jakie usługi mam od tej firmy, być może prywatnej lub wynajętej, żeby mnie nękała. No, więc jak tam byłem, no byłem 2,5 raza, czy jakoś tak można do tego dojść, to właśnie podczas wizyt face to face, ani z moich pism nie wynikało, że mam w dupie tą całą prokuratorię za górami, za lasami, nie wiadomo gdzie i z jakiej bajki, która pacyfikuje mnie i nęka uporczywie już piąty rok. Więc no nie mówiłem im tego, że mam ich w dupie i tak dalej. Więc no już no, piąty rok no nie mogę do dzieci zadzwonić z jakiegokolwiek powodu, jakiekolwiek święta by to były. Dzień dziecka na przykład, zakończenie roku szkolnego, rozpoczęcie roku szkolnego, Wigilia, Boże Narodzenie, później święta wielkanocne, z okazji urodzin, imienin, pierwszej, drugiej, 15 komunii na przykład, gdyby miały komunię dzieci swoje lub jakieś inne komunie, no bo nigdy nic nie wiadomo, więc z jakiejkolwiek okazji już piąty rok nie mogę zadzwonić do dzieci, więc wzywam niniejszym państwo polskie kwity na stół i będziemy dyskutować o tym, no na jakiej podstawie, ani jakie były oficjalne, Nieoficjalne informacje, powody, donosy, rozmowy potajemne i tak dalej, na podstawie której spacyfikowano mnie maksymalnie, czyli odebrano mi dzieci. W związku z tym realia były takie, a nie inne 5 lat temu, wtedy kiedy wałkowano mnie i rozsmarowywano jak naleśnik na talerzu, albo jak masło się na kromce chleba się rozsmarowywuje, to system parszywej zmiany w kurwidołku wrocławskim i Układzie Wrocławskim mnie skutecznie kryminalizował i pacyfikował. Więc to już trwa piąty rok, ale no chłopaki, dziewczyny tam, sędziny i ich kumple, kumpelki, prokurwatorki i tak dalej. Okej. Taka przerwa muzyczna musiała nastąpić na chwileczkę, przerwa muzyczna, więc takie mamy czasy, taki mamy klimat. Dobrze, czyli mam nadzieję, że właśnie dobrze byłoby powiadomić właśnie wszystkich wszem i wobec, że żądam kwity na stół i dokładne wyjaśnienie, czemu pacyfikuje się ojców dzieci i czemu się dzieci odbiera i czy ktoś tam ma po prostu jakiś mózg, czy ktoś tam ma dobrą wolę i czy chociaż jest tam jeden sprawiedliwy w tym kurwidołku sędziowsko, prokurwatorsko, milicyjno, wcale nieobywatelskim, gdzieś tam w okolicach Wrocławia, na rubieżach czwartej RP. To jest właśnie ważne i w związku z sytuacją, która się zmieniła od 3 lat, popularna choroba i wszystko, co się z tym wiąże i tak dalej. Teraz tam się mówi w internecie, że będzie wielka bieda, wielki kryzys i tak dalej. To oznacza, że kolejną czerwoną kartkę otrzymuje niniejszym państwo polskie bez względu na jego nazwę, ponieważ samo nie może naprawić błędu, które popełniło, to jest jasne. Więc już piąty rok nie mogę zadzwonić do dzieci. Przed 5 laty mogłem, A od momentu, kiedy państwo polskie mi kryminalizuje i pacyfikuje poprzez organy siłowe, to już nie mogę. Dlatego też rzeczą oczywistą jest, że każdy musi być ukarany karą maksymalną, kto maczał swoje brudne paluchy w tym wszystkim, aby było tak, jak to się wydarzyło. Tak nie musiało być. Nie musiało być. Ale teraz nikt nie chce się przyznać do tego i wziąć to na klatę po prostu i no to zmienić urzędowo. Zmienić to urzędowo. Skoro odebraliście mi dzieci i wtrąciliście się w moje życie, to teraz to naprawcie i wypłaćcie maksymalne odszkodowania, zadośćuczynienia i wszelkie inne koszty, które są ustalone i oczywiście koszty egzekucji tego od Was imiennie i od korporacji, w której imieniu to uczyniliście. Bo to się dzieje za parszywej zmiany, więc ważne, kto stoi na czele parszywej zmiany i dlaczego parszywa zmiana, no, pacyfikuje wolnych ludzi, zabiera dzieci bez kwitów. Więc obraz mamy taki, że jeśli płyn jodek potasu na drogi oddechowe, na tarczycę i tak dalej jest zamówiony i rozdawany przez państwo do różnych grup społecznych, a tym bardziej pracowników i służbistów państwa polskiego, to już jest duży kaliber sytuacji. To zmienia całkowicie reguły gry. To jest game changer. Co najmniej takiego już dużego kalibru. Dlatego tym bardziej nie pozwolę sobie na to, żeby w takiej sytuacji ktokolwiek by stał na czele korporacji, ktokolwiek. Tam może być dla mnie, nie wiem, jakiś starszy pan, jakiś, który tam nie ma, czego nie ma, który nie ma kolegów, który nie ma żony, który nie ma konta w banku, który nie ma krokodyla w domu, który nie ma puszek z karmą dla psa w domu lub karmą dla krokodyla w domu albo cokolwiek, że on w taki sposób zarządza tym terytorium, że i innymi aspektami życia społecznego, politycznego, gospodarczego, że są zabierane dzieci i to no, duże szkody mi przynosi, duże szkody poniosłem już i jakoś nikt tego nie chce zmienić. Nikt. Dlatego też najwyższa kara dla wszystkich, którzy to uczynili.
Świadomie, świadomie, bo wiedzieli, że to jest ustawka, gra operacyjna i zasadzka na mnie. I to się wydarzyło, wszyscy o tym wiedzą, bezsprzecznie wiedzą o tym kilka razy i cisza, po prostu cisza, nikt niczego nie robi. Dziękuję bardzo.